Moi drodzy, teraz w jaki sposób możecie asystenta wykorzystać do tego, żeby zastanowić się, czy na przykład warto było Wam albo warto będzie Wam sprzedawać słomę z pola, czy też ją zostawić. Klasyczny przykład, najprostszy, i rzepak po jęczmieniu ozimym. Proszę spójrzcie. Zrobiłem symulację, założyłem wartości średnie i wysokie. Co jest najważniejsze? Spójrzcie. Załóżmy, że miałem 8 ton z hektara jęczmienia paszowego. I załóżmy, że nie będę zostawiał słomy na polu. Załóżmy, że mam pług, czyli system płużny, że mam rzepak, który chcę, żeby dał 4 tony z hektara. Jeżeli ja to przeklikam, ja już wcześniej to sobie przygotowałem, ale chodzi mi o skalę. I zobaczcie, zrobiłem symulację, zaznaczam, nie jest to żadne lokowanie produktów, to jest tylko obliczenie. Podstawiłem sobie polifoskę krzem jako nawóz krajowy, 440 kg na hektar mi wychodzi, oraz uzupełnienie potasu zwykłej soli 130 kg. Wtedy mam układ, gdzie mam potas z fosforem uzupełniony. Na razie o magnezji i o siarce proszę nie mówmy. I teraz patrzcie, mam dawki nawozów. Teraz co mogę ja zrobić jako rolnik? Mogę się wycofać. Mogę w tym momencie założyć, że z tego jęczmienia ja przestawiam sobie na tak, czyli robię, że słoma na polu zostaje. Całej reszty nie zmieniam, broń Boże. I teraz spójrzcie, co się stanie. Podstawią mi się liczby związane z tą ogromną ilością składników, które wprowadzę na pole ze słomą. Patrzcie, jaką mam teraz nadwyżkę fosforu i potasu. Teraz co to znaczy? Jak sobie zapisałem poprzedni wynik, to teraz ja już wiem, że mogę zejść z nawozów. Teraz popatrzcie, ile mogę zejść? Schodzę sobie do 100%. Z jednego zszedłem, teraz schodzę sobie do drugiego i zobaczcie, nie muszę dawać w ogóle uzupełnienia potasu i nadal z samej tylko polifoski 300 parę kilo na hektar mam uzupełniony fosfor, potas oraz spójrzcie, mam już 1/3 siarki i magnezu wprowadzone. W ten sposób proszę, żebyście przeklikiwali sobie każdy wasz płodozmian, bo to jest dla was oszczędność pieniędzy i już wiecie, jak popatrzycie, że aha, mogę dać tyle nawozów mniej, tylko w ten prosty sposób. Tak możecie wykorzystywać asystenta, którego wam dałem w aplikacji Hektar Farmer, bo w ten sposób oszczędzacie pieniądze i mało tego, możecie po prostu po ludzku policzyć, ile tych nawozów wasz rzepak wykorzysta i tych składników ze słomy. Moi drodzy, druga sytuacja, tym razem z nawożeniem organicznym. Kupować organiczne, nie kupować pod ten rzepak. Popatrzcie, sytuacja wyjściowa taka sama. Pole po jęczmieniu, 8 ton z hektara, słoma zebrana, przepraszam, rzepak 4 tony i te wartości, które mieliśmy, identyczne. Celowo to robię, żebyście sobie po prostu popatrzyli. Więc te wartości mamy identyczne. Nadal ten krzem, nadal ta sól. I teraz co ja mogę nagle zrobić? Wycofuję się i robię tylko jedną prostą rzecz. Wchodzę I robię obornik bydlęcy standard, bo taki na przykład mogę kupić. I zakładam, że dałbym go 30 ton na hektar. Reszty absolutnie nie zmieniam. Teraz co się stanie? Myśli, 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 analizuje, przetwarza wszystkie składniki, analizuje względem pH. Teraz spójrzcie, od razu na start pokazuje mi się już ogromne ilości magnezu, nadwyżka fosforu i potasu. Teraz ja sobie tu wchodzę. Na początku schodzę sobie z polifoski. Teraz spójrzcie. Teraz schodzę z potasu. Co się okazuje w tym założeniu? Okazuje się, że kupując i dając ten obornik, ja mogę całkowicie w tym przypadku zejść z nawożenia NPK, a zostawiam sobie tylko uzupełnienie potasu gdzieś tam styczeń, luty. Mam już uzupełniony magnez, muszę tylko dobić trochę siarki. I w tym założeniu możecie sobie przeliczyć, aha, za te 20 parę ton obornika dałbym tyle, za rozwiezienie dałbym tyle, tam jeszcze mam mikro, ale w składnikach głównych już wiem co i jak. Teraz pójdę dalej. Mam już uzupełniony azot, bo zobaczcie, że 75 kg azotu jest do wykorzystania. Teraz powiem jeszcze dalej. Wiem, ile kosztuje obornik, wiem, że jak zredukowałem sobie ten nawóz wieloskładnikowy, to wiem, ile on kosztował. I proszę Was, żebyście, delikatnie mówiąc, ale taką symulację robili dla wszystkiego, co będziecie teraz siać na jesieni. Po to Wam właśnie to dałem, to nie jest jakiś kalkulator, tylko to powoduje, że Wy możecie policzyć każdy z Was sam dla własnego pola, dla własnego układu, płodozmianu, dla własnego plonu, dla własnych zasobności. Każdy z Was może policzyć, co mu się bardziej kalkuluje, czyli po prostu opłaca. I to narzędzie jest uniwersalne i tu nikt już Was nie naciągnie, bo nie ma jak, bo Wy sami jesteście w stanie to po prostu policzyć. I proszę, działajcie w ten sposób. A jak będziecie mieć pytania, nie bójcie się wklejać zdjęcie, pytanie pod poradą, żeby dopytać, bo może ktoś z Was czegoś nie rozumie, może nie wie, jak to przeklikać, a może nawet niektórzy z Was nie potrafią tego uruchomić. Jedno jest pewne. Ten asystent dzisiaj bije rekordy nie dlatego, że ja o nim mówię, tylko dlatego, że został stworzony w sposób niezależny, nie promuje żadnych nawozów, żadnych firm i Wy w to wierzycie i dlatego tego używacie.